Siema. Jakie buty trzeba kupić w 2025, żeby potem nie wyrzucić ich do śmietniku? I wiadomo, że stare to są samby. Serio, samby są po prostu najlepszy wariant, który możesz sobie wyobrazić, dlatego że możesz ubrać ich po prostu pod wszystko. Nosisz skinny jeans, ale możesz ich ubrać. Nosisz baggy jeans, możesz ich ubrać. Nosisz dresy, możesz ich ubrać. Po prostu pasują serio do wszystkich i do wszystkiego. Nawet ja teraz jestem w sambach. Jebany style. Następna para będzie ta, która na serio mnie zdziwiła. I to są Nike Air Jordan 90. Serio są mega fajne buty, wyglądają mega drogo, ale kosztują 350 zł, 400, nie pamiętam, coś w tym stylu, ale są mega ładne, mega fajne, mega wygodne. No i trzecie buty to są po prostu basic. I to właśnie są dunki w jakimkolwiek kolorze, oprócz pandy. Są wygodne w miarę, po prostu standard, ale mega fajnie wyglądają. Serio. No i co? Standardowo mogę powiedzieć, że te buty mam teraz na nocy. To jest Nike. To jest Nike, bro. Zaobserwuj mnie i daj lajka, serio, już nie mogę.